Piątego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku obiegła świat wiadomość, że na zakończenie Soboru Watykańskiego drugiego papież Paweł szósty ogłosił błogosławionym mnicha z Libanu, Charbela. Kim był święty Charbel, błogosławiony Charbel? Otóż Charbel urodził się w dziewiętnastym wieku w ziemi libańskiej, w ziemi świętych, błogosławionych. Od dzieciństwa odznaczał się umiłowaniem modlitwy, pobożnością. Oczywiście ciężko pracował, ale zawsze szukał kontaktu z Bogiem. Nie interesowały go jakieś tutaj ludzkie przyjemności, to co świat oferuje. I tym zaskakiwał swoich rodziców, swoich kolegów, koleżanki, że szukał ciszy, samotności. Rzeczywiście, już bardzo wcześnie odkrył, że Bóg jest miłością i wielką ciszą. Święty Charbel, który jest mnichem maronickim, pochodzi z Libanu. Bardzo wcześnie wstępuje do klasztorów Annaja. Prowadzi życie bardzo proste, oparte na regule skromnej, pokornej. Ta reguła prowadziła go do całkowitego zjednoczenia z Bogiem przez czystość, posłuszeństwo, ubóstwo, ale równocześnie przez zwyczajną, codzienną pracę fizyczną. Dawał przykład innym, jak należy pracować solidnie, uczciwie, a pracował w winnicy jako ogrodnik. Być może, że ta jego praca upodobniona do pracy Jezusa z Nazaretu sprawiła, że w tej pracy odnalazł pokój, siłę, jakąś witalność. Ale zanim oddawał się tej ciężkiej pracy, to jednak od wczesnych godzin porannych, od świtu, przychodził do kaplicy, aby się modlić, aby sprawować Najświętszą Eucharystię po mszy świętej. Wiele godzin klęczał, dziękując Bogu za dar Najświętszej Ofiary. A później szedł do tej pracy ciężkiej, o której już wcześniej wspomniałem. Był przykładem dla innych. Wielu odkryło już za jego życia, że ten człowiek jest bardzo autentyczny, że przeżywa bardzo poważnie swoją relację z Jezusem Chrystusem. Z tej relacji Rodziła się jakaś niezwykła świętość, pokój serca, ale równocześnie duch służby. Wielu przychodziło i prosiło go o pomoc, o wsparcie. Nikomu nie odmawiał. Nikomu nie odmawiał za życia i powiedział, że również po śmierci będzie czekał na każdego, kto do niego przyjdzie. I również w naszym kościele od kilku lat święty Charbel, obecny w ikonie, w relikwiach, ściąga rzesze pielgrzymów, którzy przychodzą z rozmaitymi problemami duchowymi, fizycznymi, psychicznymi, aby tu odnaleźć pokój, aby odnaleźć sens życia, aby odnaleźć siebie na nowo. I dlatego zapraszam Ciebie, abyś również trzydziestego dnia miesiąca zechciał wstąpić do tego niewielkiego kościoła na Starym Mieście, Kościoła Świętego Krzyża, aby dołączyć do wspólnej modlitwy, aby może przez sakrament pokuty uporządkować swoje życie, aby nakarmić się przy stole pańskim i na końcu mszy świętej otrzymać błogosławieństwo olejem świętego Charbela. Olej jest sakramentalium, jest znakiem czułości, bliskości Pana Boga, który pragnie działać w naszym życiu. Jeśli chcesz zobaczyć działanie Charbela, przyjdź do naszego kościoła trzydziestego każdego dnia miesiąca, po południu, wieczorem i zobaczysz, że twoje życie zacznie się zmieniać, gdy zaprzyjaźnisz się ze świętym Charbelem. On poprowadzi cię do spotkania z Jezusem, który jest lekarzem duszy i ciała, najlepszym lekarzem. Szczęść Boże.